Run that up, Rico.
Coś siedzi we łbie, mordo, odpierdala non stop. Dla ludzi krzyczę wolność, jesteś pałą, no to won stąd. W oczach ludzie rosną, którzy pomagają mocno. Jak już nie przepalasz, mordo, no to lepiej weź stąd odstąp. Chuja kładę na tych, co jak zwykle szmaty nic nie umią zrobić i tylko pierdolić. Jak mogłem, pomogłem, zachowanie podłe byłoby w chuja robić ziomków z niewoli. Do przodu powoli, wszędzie monitoring, a jak coś robię zawsze w 100% opcja konsekwentna to wziąć to na siebie, a nie brać przykład z tych, co im dupa pekła. Pozdrowienia z piekła, stawiać na pierwszym miejscu trzeba zawsze prawdę w wersach. Zjebałem dużo rzeczy i do dzisiaj czuję niesmak. Jak coś nie idzie po myśli, lepiej mordeczko z tym przestać. Jebać kurwy, chorągiewy, farmazonów, ludzi, którzy bez skrupułów jebią kosę w plecy komuś. Jebać sądy za bezprawie, jebać rząd, co nas okrada, jebać wszystkie konfitury, każdego, co wali szpagat. Czasem po dragach dopada trauma i coś podpowiada, by zmienić swe życie. Trzeba ogarnąć w końcu pizdę, a każdej dziwce, co zdradziła w noc, zajebać pstryczek. Nie podbijaj, kurwo, bo sobie nie życzę, nigdy już więcej nie zajadę ci witę. Nigdy, nigdy. Co mam powiedzieć? Chuj ci na imię.